Witajcie w kolejnym niedzielnym A B C Tuningu. Niedziela, ładny dzień. A turbo kontra kompresor, odwieczna walka, które urządzenie jest lepsze, które urządzenie jest wydajniejsze. Ja nie rozstrzygnę tego sporu, sami go rozstrzygniecie po tym odcinku. Przybliżę Wam charakterystykę pracy i turbosprężarki, i doładowania w postaci kompresora. Słowem wstępu, żeby nie przynudzać na początku, poczekajcie do końca odcinka, tam jest obwieszczenie, paras, obwieszczenie, ogłoszenie parafialne Łysego. Tak więc przejdźmy do tematu. Mówi się, że moda na kompresory czy superchargery, tak po amerykańsku, przypłynęła do nas ze Stanów Zjednoczonych, natomiast w Europie również było praktykowane w Jaguarach. Dzisiaj kompresor jest dalej stosowany, tylko to się bardziej ciszej mówi w silnikach T F S I. Jest kompresor, turbosprężarka lub nawet są teraz takie hybrydy kompresorów, gdzie jest odcięty przód turbosprężarki, ale o tym po kolei. Tak więc zacznijmy może słowem wstępu od turbosprężarek, tak? Czyli przejdźmy do tego, jak działa turbosprężarka i jak skomplikowanym jest urządzeniem. Przy odcinkach z A B C Tuningu odwiecznym dylematem waszym jest: Michu, kupić turbo, zaturbić czy kompresor? Wiesz co, zależy jakie masz oczekiwania, jakie charakterystyki pracy chcesz silnika, ile tych koni chcesz sobie uzyskać, ile masz pieniążków do przeznaczenia. Tak więc, żeby uturbić samochód, co należy? Bach, tu widzicie schemat. Na tym schemacie co widzicie? Turbosprężarkę, tak. Turbosprężarka napędzana spalinami powoduje to, że wirnik zasysa powietrze, to powietrze przekazuje przez intercooler schładzane, tak jest, do silnika jest podane i na tym polega całe doładowanie, jeżeli chodzi o turbosprężarkę. Do tego trzeba dorzucić graty pod tytułem zawory upustowe blow-off, czy tam te regulacyjne wastegate, stojaki porobić, poprzerabiać tak, aby turbosprężarka była zasilona, zasilana z układu spalin, tak, czyli przerobić kolektor wydechowy, kolektor dolotowy i masę innych rzeczy, więc tyle by było, jeżeli chodzi o turbosprężarkę. Jeżeli mówimy o samochodach cywilnych, no turbosprężarka rozpędza się do stu dwudziestu, stu pięćdziesięciu, bardzo rzadko tysięcy obrotów na minutę. Jeżeli mówimy o jakichś wyczynowych, tam na specjalnych łożyskach, naprawdę hardkorowych sprężarkach, no to już może tak naprawdę rozkręca się do dwustu tysięcy obrotów na minutę. Co daje nam turbosprężarka? Turbosprężarka daje nam strzał, tak? Jeżeli jest duża turbosprężarka, wiadro turbosprężarki chcesz sobie założyć i wydmuchać samochodu, który ma dwieście koni, czyli dać mu tyle powietrza, żeby wydmuchał tych koni pięćset, to musisz pamiętać, że musisz dać mu większe wtryskiwacze, cały zmienić układ paliwowy, silnik rozebrać, przekuć i tak dalej, ale co ty otrzymasz, dając mu wiadro turbosprężarki? Otrzymasz to, że będziesz jechał, masz pięć tysięcy obrotów, tak, na liczniku i nagle bach, turbo się włącza, daje Ci strzał półtorej bara, ciśnienie jest wtłoczone do komory spalania i w tym momencie masz plus trzysta koni. To jest charakterystyka pracy turbosprężarki. Producenci już od lat udoskonalają turbosprężarki tak, aby zniwelować efekt turbodziury lub stosują dwie turbosprężarki. Natomiast wiecie, jeżeli chodzi o uturbianie samochodu, dalej jest to zabawa nieraz przekraczająca około dziesięć tysięcy, ponieważ trzeba pierdyliard elementów wymienić, nie zawsze komputer pokładowy da się wystroić w starych samochodach do tego, aby przyjął coś takiego jak doładowanie do silnika, więc to są koszta. Przechodząc do kompresora, no jest to pewna alternatywa. Dlaczego? Dlatego, że Zobaczcie, tutaj mamy kompresor od Mercedesa, a nie wiem, dwa trzy albo jeden osiem, już nie pamiętam. I teraz tak, o ile prostszym urządzeniem jest kompresor? Bardzo prostym. Jeżeli widzieliście rysunek przed chwilą z układem turbosprężarki, to tak, jeżeli chodzi o układ kompresora, to tak naprawdę trzeba nałożyć go w miejscu, w którymkolwiek miejscu gdzieś osadzić sztywno, nad silnikiem, obok silnika, dociągnąć z napędu wału pasek tutaj na koło i w tym momencie mamy doładowanie, tak? Mamy doładowanie, ponieważ siłą silnika, tak, siłą korbowodu, wału korbowego leci nam pełna moc, rozpędzają się wirniki w środku, zostaje powietrze zassane z jednej strony, tak, tutaj jest zassane, tutaj jest już wtłaczane do silnika, ono nie musi po drodze być schłodzone, ponieważ to nie jest turbosprężarka, gdzie to się rozgrzewa, więc powietrze jest podawane zimne, więc do instalacji tak naprawdę kompresora, a wystarczy nam kompresor, przebudowany dolot, pasek, który to napędzi i komputer, który to wystroi. Oczywiście mówimy tutaj też, jeżeli chcemy przekroczyć pewną ilość dawki danego powietrza do silnika, no to musimy też już wtedy układ paliwowy zwiększyć i tak dalej, i tak dalej. Natomiast mówimy tutaj o takim małym, przykładowo, nie wiem, masz stukonny samochód, chcesz z niego zrobić sto pięćdziesiąt, no masz do wyboru turbosprężarkę albo kompresor. No może być to kompresor. Teraz jeżeli chodzi o to, jak działa kompresor w środku, zobaczcie. Budowa kompresora jest dużo mniej skomplikowana niż turbosprężarki, tak? W środku też macie wirnik tutaj podwójny, który zasysa powietrze z tej strony, tu jest napędzany paskiem. Oczywiście często, gęsto po drodze występuje jeszcze sprzęgło, które rozłącza nam ten kompresor, żeby on wiecznie nie pompował. Natomiast musimy sobie jeszcze powiedzieć o pewnych wadach konstrukcyjnych kompresora, jako dlaczego jest zastępowany mocniej turbosprężarką. Przed nagraniem odcinka naprawdę, wiecie co, myślałem, że kompresor jest dużo żywotniejszym urządzeniem niż turbosprężarka. Niestety po rozmowie w jednej firmie, w drugiej firmie, w jednym teamie rajdowym okazuje się, że no nie do końca, wiecie, bo czym smarowana jest turbosprężarka? Ona jest na bieżąco smarowana olejem silnika, prawda? I mimo że kręci się mocniej, tak, ponieważ kompresor kręci się z prędkością, którą zostaje obrotowa przekazana z wału, czyli jeżeli samochód kręci się do siedmiu tysięcy obrotów, no to tam poprzekładajcie to sobie, ale to jest ta prędkość, nie jest to sto pięćdziesiąt tysięcy obrotów na minutę, tak? O czym należy jeszcze powiedzieć o smarowaniu w kompresorach. Jasne, są kompresory, które są smarowane z silnika, natomiast większość kompresorów, zobaczcie, jeżeli mamy łożyska, tak? Łożyska w tych przekładniach, które są w środku, w kompresorze, to pamiętajcie, że większość tych łożysk jest nasmarowana raz i nie ma żadnego więcej smarowania. Tak więc jego żywotność jest bardzo mocno ograniczona, ponieważ jeżeli tarcie się kończy, jeżeli ten smar już się wypracuje, to żywotność kompresora się skraca, tak? Jeżeli chodzi o zalety kompresora, no bo są zalety, no musimy powiedzieć o zaletach. E, zaletą przede wszystkim jest to, że kompresor ładuje nam wykres na hamowni prostolinijny, czyli ciągnie nam od dołu do samej góry, gdzieś tam w środku można by to nadrabiać turbosprężarką, co teraz się współcześnie robi. Natomiast pamiętajmy, jest to wykres prostolinijny i przyrost mocy No i w zależności od ciśnienia doładowania, bo nie można powiedzieć, że kompresor jest mniej wydajny niż turbosprężarka, dlatego że kompresorem również, co znacie w samochodach amerykańskich, można naładować potężną ilość powietrza w zależności od rozmiaru kompresora. Natomiast kolejną wadą na niekorzyść pana kompresora jest utrata mocy poniekąd. Tak? Dlaczego? Dlatego, że turbosprężarka w tą czy w tą jest napędzana gazem wylotowym, tak, gazami wylotowymi, czyli spalinami, więc nie zużywa się energia z silnika. Natomiast jeżeli chodzi o kompresor, no z wału korbowego podczepiamy tak naprawdę pasek kolejny, obciążamy nasz silnik, żeby napędzić ten kompresor. Jasne, że to wraca w postaci doładowania, ale tracimy już na samym rozpędzeniu, więc gdzieś tu się pojawia strata. Przejdźmy dalej do kosztów. Nawet nie wiecie, jaką batalię musiałem stoczyć a propos żywotności kompresorów i turbosprężarek. Okazuje się, że w starych samochodach, tak, czyli do dwutysięcznego któregoś roku, bo już uznajmy to za stare samochody, no żywotność turbosprężarek nawet w tych Passatach właśnie jeden dziewięć T D I, czy w silnikach wagowskich jeden dziewięć T D I niejednokrotnie wynosiła pięćset sześćset tysięcy kilometrów, czego nie zawsze, co nie zawsze było odnotowywane w przypadku e, kompresorów. Teraz tak, zanim jeszcze do tych kosztów dojdę, muszę powiedzieć bardzo ważną rzecz. Nie możemy też się bać tych turbosprężarek. A, bo turbo mi się ukręciło, bo kupiłem samochód, miał dwieście pięćdziesiąt tysięcy przebiegu. Dobrze, ale który raz miał te dwieście pięćdziesiąt tysięcy przebiegu? Jeżeli chodzi o cenę i montaż kompresora, ja może pokażę to na samochodzie. Easy, tak zwany montaż kompresora, czyli szukasz sobie miejsca, w którym możesz dołożyć ten kompresor. Nieraz w takich V osiem kompresor po prostu jest tutaj centralnie. Mocujesz go, dopinasz do układu tutaj kół pasowych wszystkich i tak naprawdę dociągasz rury, żeby gdzieś tutaj doleciały i to jest cały, cała filozofia montażu kompresora, tak? Oczywiście to maleństwo z Volkswagena, no nie jakby tutaj nadmuchało w tym moparze dużym, no ale mniej więcej tak to wygląda, czyli po prostu zbudować stojaki, podłączyć paski, zestroić to z komputerem, no w tym przypadku tutaj manualnie należałoby regulować w takim old schoolu dawkę paliwa, tak, kąt wyprzedzania zapłonu i wszystko inne. I to jest cała filozofia zamontowania kompresora. Koszt budowy zestawu z kompresorem zależy od fantazji, od tego, ile chcesz tego doładować, jaki to ma być wielki kompresor. Zobacz, na jakichś tam portalach typu Allegro kompresor używany od Mietka czy od Volkswagena kosztuje od czterystu do pięciuset złotych do półtora tysiąca, tak, w zależności od jego stanu. Czyli cena jakby jest ciut podobna do turbosprężarki, natomiast ilość rzeczy, które musisz dostawić, jest dużo, dużo, dużo mniejsza. Przede wszystkim sam możesz się podjąć w garażu zbudowania kompresora. Jedyne, co musisz zachować, to osiowość wszystkich pasków. Często gotowe kity są do samochodów, gdzie po prostu wchodzi kompresor. Musimy, kończąc już, powiedzieć o jeszcze jednym rozwiązaniu, które dzisiaj podbija rynek kompresorów. Jeszcze tylko wtrącę przy kompresorach, zanim przejdziemy do firmy G-Power czy innych rozwiązań, czyli hybryd kompresorów. Pamiętajcie, że ta elektronika, to podłączanie tej elektroniki przy kompresorze jest też dużo mniejsze, jeżeli jest po prostu kompresor ze sprzęgłem, żeby po prostu rozłączać ten napęd, bo czasami może być tak, że na wolnych obrotach po co masz tracić paliwo, moc na napędzanie kompresora, po prostu elektronika go rozłącza.
Możesz kompresor zamontować na sztywno, tak? No chcesz mieć Golfa trzy jeden sześć silnik, tak? Chcesz z niego dmuchnąć sto czterdzieści koni kompresorem od Mercedesa, pff, proszę bardzo, tak? Jeżeli wtryski Ci wydadzą, jeżeli układ paliwowy, jeżeli to wszystko da się wystroić, nie ma problemu, możesz sobie go na stałe zapiąć, więc już wtedy masz zero elektroniki poza wystrojeniem komputera. E, mówiąc o hybrydach, fajne, fajne rozwiązanie, teraz to się kompresor nazywa, bo nie możemy nazwać tego turbosprężarką, bo nie jest napędzany gazem wylotowym. Zobaczcie, tu widzicie na zdjęciu, co widzicie? No właśnie, nazywamy to kompresorem, ale czy nie przypomina Wam to w jakiś sposób turbosprężarki? Właśnie. I teraz tak, ucięty kawałek turbo, wsadzone zębatki, przekładnia jak do paska, czyli turbo napędzane tak naprawdę paskiem. I tak wyglądają dzisiaj kompresory, tak, gotowe kity montowane do nowych B M-ek, do nowych Golfów. Dużo dają, no są dużo wydajniejsze od kompresora, który też w środku ma dwa wirniki ślimakowe, jak ja to nazywam, które zasysają to powietrze. Tak to dzisiaj wygląda, no ale ceny to już też w tym momencie są kosmiczne, bo podchodzą bardzo mocno pod zestaw turbo, tylko ingerencja jest oczywiście dużo prostsza, tak jak w zestawie z kompresorem, więc należałoby teraz podsumować sobie nasz materiał. Rozstrzygnijcie sobie sami, co jest lepsze. Teraz tak, turbosprężarka, zalety, no to duża prędkość obrotowa, tak, dużą ilość powietrza można wtłoczyć do tego silnika, żywotność duża, tak, czyli wydajność tej turbosprężarki potrafi być dużo wyższa niż w kompresorze, chociaż z tym to różnie w zależności od ceny. Natomiast no niestety w tym kierunku idziemy, bo to jest ta żywotność, tak, ta technologia, gdzie nie tracimy mocy, więc to jest wszystko na plus dla turbosprężarki. Dziś już mamy tyle turbosprężarek z tymi zmiennymi geometriami łopatek i hybryd, co sobie sami budujecie też nieraz w tuningu. No, to jest, są korzyści. Minusy turbosprężarki, no to wiadomo, bardzo duża cena instalacji, jeżeli mamy silnik bez turbosprężarki. Musimy bardzo dużo rzeczy zainstalować do tego wszystkiego, do tych wszystkich podzespołów dużo wystroić. Nie będę wchodził na to, na temat, ile jeszcze trzeba by dorzucić do tego wszystkiego, żeby na przykład z dwustu koni zrobić pięćset, bo to już musicie się sami zagłębiać. Natomiast gdzieś w odcinkach po kolei to będę mówił, co to jest kucie, co to jest porting, ile trzeba zrobić tego wszystkiego, żeby uzyskać te na przykład ekstremalne moce, jakie to ma konsekwencje dla dalszej eksploatacji samochodu. Na korzyść kompresora prostota, prostota, no to umówmy się, prostota, tak, jeżeli mówimy o amerykańskich samochodach, no to była prostota, tam jest zwykła V osiem, jak najmniej elektroniki, big block do dziewięciu, dziesięciu, jedenastu litrów, kompresor, supercharger i łopata, tylko no, po ile u nich jest benzyna, no ktoś zaleje mi to bydle, no w L P G tego nie widziałem, więc no można by przerobić chyba na L P G. Więc do zalet kompresora nadajmy małą cenę, prostotę instalacji, natomiast przy tych małych cenach ta wydajność też nie spodziewajcie się wielkiego szału, natomiast jest to fajna alternatywa. Fajnie ten kompresor chodzi, fajne dźwięki wydaje. No jeżeli ktoś jeździł samochodem z kompresorem, no to wie, fani Mercedesa czy, czy, czy Audi niektórych modeli, czy Jaguara, Kończąc odcinek, właśnie przejdźmy do ogłoszeń parafialnych. Wy sami sobie porównajcie, bo nie można wydać wyroku. Czemu? Podobał Wam się materiał, otworzył Wam oczy na pewne rzeczy, zostawcie łapę w górę, komentarz. Teraz tak, dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego września, co się będzie działo? No prosiliście nieraz, czy można by się wszyscy spotkać gdzieś w jakimś miejscu, porozmawiać razem, pokazać warsztat i tak dalej. Postanowiliśmy z ekipą dwudziestego czwartego, czyli sobota, godzina jedenasta, adres Narwicka dziesięć, K M F Motoryzacja. Możecie wbijać, możecie zjechać, zadeklarujcie się w komentarzach na Facebooku, robię wydarzenie. Dwie, trzy godziny przygotuję Wam parę fajnych samochodów, właśnie amerykańskich, czy może mi się Lambo uda ściągnąć, chociaż jeszcze Alan o tym nie wie, ale zaraz się dowie pewnie. Eee, Pierwsze takie spotkanie zrobimy, no nie przewiduję fajerwerków, bo, bo, bo tutaj nie ma budżetów, ale możemy się spotkać, porozmawiać. Przy okazji dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty, trzysta metrów od nas jest kolejna runda driftingowa Mistrzostw Polski, gdzie też się również pojawię, więc też możecie, jak nie w sobotę, to w niedzielę gdzieś się złapiemy tam na tej driftingówce, jeżeli ktoś z Was będzie. Dzięki śliczne dla Rods Factory za udostępnianie samochodów. Zresztą oni też będą właśnie na tym zlocie w dwudziestego czwartego u miłośników. Tu macie ich Facebooka, więc wbijajcie. Ja kiedyś tam w ogóle wjadę z kamerą i zrobię odcinek. Piszcie o takich pomysłach, co wy na to, co wy o tym sądzicie. Nic strasznego Łysy nie miał do powiedzenia. Nowych widzów zachęcam do subskrypcji gdzieś tutaj. Grupa wsparcia, tam gdzie stuka, puka na Facebooku, chcecie dołączać porady, sami sobie pomagamy, wy sobie dużo pomagacie, macie gdzieś też tutaj. Normalny nasz Facebook, fanpage'owy, Instagram, czyli nagie zdjęcia tłoków i cylindrów Łysego i łysych panewek. <laughs> Dla tych, co chcieliby mieć naklejkę miłośników, jeszcze została aukcja, jeszcze parę dni ona trwa, więc wbijajcie na nią wlepy na samochód. Montowane od zewnątrz, ale naprawdę trwałe to są wlepeczki po małej cenie, bo to łysy siedzi, śwista w domu i pakuje. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Środa, coś będziecie, a nie będę zapowiadał, zobaczcie sami. Trzymajcie się. Cześć. Producenci już od wielu lat udoskonalają turbosprężarki, stosując zmienną geometrię, ponieważ trzeba milion elementów.
Michu, przepraszam was bardzo, macie pół godziny.
No to jest maks, co ja chcę, dwadzieścia minut wystarczy.
Tak, no to chcieli was wziąć, dwie.
No. Które to takie wredne bydle? <clears throat> Witajcie w niedzielnym A B C Tuningu. Dobra, jeszcze raz. Witajcie w niedzielnym A B C Tuningu. Przetnij.